Czy wiedzieliście, że aż siedemdziesiąt pięć procent naszych emocji może być wywołanych zapachem? To więcej niż przez jakikolwiek inny zmysł. Zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje. Oto sedno sprawy, kiedy coś wąchamy, maleńkie cząsteczki zapachu pędzą w górę nosa i trafiają do opuszki węchowej. Pomyślcie o niej jak o centrali zapachowej naszego mózgu. Ale najciekawsze jest to, że ten obszar jest bezpośrednio połączony z układem limbicznym, gdzie rezydują wspomnienia i emocje. Dlatego zapach świeżo upieczonych pierniczków może przypominać Wam kuchnię babci, a krem do opalania przenosi Was prosto w wakacyjne wspomnienia z Nadbałtyku. Zapachy są jak sekretne klucze otwierające wspomnienia, o których istnieniu nawet nie mieliśmy pojęcia. Więc następnym razem, gdy przypadkowy zapach uderzy Was falą nostalgii, pamiętajcie, to czysta nauka o mózgu w działaniu. Czyż to nie niesamowite, jak jeden wdech może przenieść nas w czasie?